Za górami, za lasami.
Te rośliny są wszędzie. Taką rośliną, która rośnie nad morzem typowo, no to jest właśnie ta róża pomarszczona, ewentualnie dzika i rokitnik. To są takie typowe rośliny. Po prostu tolerują tą kiepską jakość gleby, czyli piasek. Tolerują też tą słoną bryzę, czyli są po prostu odporne na trudne warunki. Nie wszystkie rośliny są na tyle odporne, żeby rosnąć w takim miejscu. Tak samo sosna, sosna, brzoza, to są takie drzewa pionierskie, czyli jak gdzieś nie ma lasu, to same z siebie wyrosną one pierwsze i tak jakby zrobią podkład pod inne drzewa liściaste, a podkład to znaczy, że po prostu ich korzenie zaczną mikoryzować z grzybami, czyli jakby z nimi wejdą w symbiozę. I też jest taka o sośnie legenda, że to jest taki dar dla ludów północy i jest to karmicielka ognia. Dlatego, że zobacz, sosna sama zrzuca gałęzie. Ona tylko u szczytu ma tą formę utrzymaną z tym rodzajem liścia, czyli igłami, a te, które są gałęzie niżej, one tracą igły i one są martwe i one z czasem spadają i można ich używać do palenia. No głównie takiego na zewnątrz, no bo ona ma dużo tych olejków, więc w kominie to zostawia osad, ale ona się bardzo ładnie pali. Niektórzy tak mają, że lubią gdzieś pójść. Widziałam taki szwedzki dokument, czy norweski, i tam był Bałtyk zaprezentowany jako taka kobieta z nadwagą. I ona tam jakby przemawiała, to była animacja jako taka właśnie kobieta z nadwagą i ona prosiła, żeby jej nie przekarmiać już. Jest też tak, że dużo zakładów przetwórczych może wprost do rzek spuszczać tam wodę z nawozami, spływa do Wisły na przykład i później to jest za dużo tych związków w morzu. Jest też dużo naturalnych rodzajów nawozów, na przykład pokrzywa to jest roślina wskaźnikowa na azot. Można z tej pokrzywy robić herbatę dla roślin, można ją też kompostować w kompostowniku i w ten sposób wiesz, wzbogacać glebę w azot, robić właśnie gnojówki roślinne i tam też wtedy wchodzi więcej mikroorganizmów do gleby. Wszystko jest w naturze, tylko my nie umiemy z tego korzystać jeszcze. Ale wydaje mi się, że jest trend dobry, że ta wiedza się chce odrodzić po prostu. Może musi. Ja uważam, że jesteśmy częścią przyrody i jak najbardziej natura jest dla nas i uważam, że jest o wiele lepiej zebrać dzikie owoce czy grzyby, niż kupować je w sklepie. Dane, żebyśmy my chodzili tam. Więc sobie zbieramy to, co jest przy ścieżce.
Zobacz, ona już tutaj sama nawet odpada. O Jezu, sorry. Więc już jest ewidentnie czas, nie? Żeby sobie trochę pozbierać. Dzika róża wcale nie pojawia się tak często. Tu dobrze jest je zbierać, bo tu ich bardzo dużo rośnie. One tutaj rosną. No, fakt jest też taki, że jakby utrzymują ten pas wydmy przez system korzeniowy, no bo inne rośliny nie za bardzo chcą tam rosnąć, ale tutaj jest po prostu tego masa, no masa tego rośnie. Natomiast tak, no nigdy nie zbieramy z jednej rośliny za dużo, żeby też była szansa dla zapylaczy, żeby sobie pojeść, ale też żeby roślina miała szansę zrobić owoce. No i nie tylko po to, że chcemy wrócić pod koniec lata i trochę sobie zebrać, ale też dlatego, żeby ptaki miały pożywienie. No i też ptaki, kiedy jedzą te dzikie pestki róży, czy rokitnika, czy głogu, czy czarnego bzu, no to rozsiewają tą roślinę, więc jakby zapewniają taką ciągłość gatunku, robią dobrą robotę. I ja zabieram same płatki. Tego nie zbieram już, bo to mi nie jest potrzebne, nie?
Mhm.
Więc zostawiam to, żeby to się tu rozłożyło. Tutaj chodzi robak, to można go od razu otrzepać jakoś, żeby z nami nie jechał do domu. <laughs> Pachnie jak coś miękkiego, na pewno to jest zapach miękkości. A przy tym jest takie rześkie, miękkie i rześkie. To są moje pierwsze skojarzenia. Ciepłe też jest. Trochę jak banan pachnie, wiesz? <laughs> Naprawdę.